Miałem się was pytać, chcecie, żeby to moderacja nagrała cały przegląd Discorda w przyszłym tygodniu? Cześć, witam wszystkich z tej strony Prozure i słuchajcie, dzisiaj lecimy z przeglądem Discorda. Dlaczego nie grupy? Już wam tłumaczę. Przede wszystkim miały być przeglądy w niedzielę jako dodatkowy film, ale czwarty albo piąty już w tamtym tygodniu film byłby overkillem, więc jest we wtorek. Teraz będę się starał robić faktycznie jako dodatkowy film albo po prostu co sobotę. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. W każdym razie do czego biję. Wszystkich, którzy są członkami grupy facebookowej, Facebookowicze, jeszcze sobie odpuszczam. Widziałem, że naprawdę sporo ludzi już poszło na grupę na Facebooku. Jeżeli jeszcze tam nie jesteście, albo nie jesteście na naszym Discordzie, którym jest prawie 15k ludzi, wbijajcie w linki w opisie. Prozuraki zarówno na Facebooku, jak i na Discordzie. Facebooka będziemy robili za tydzień, z tego względu, że trochę ludzi tam przyszło, ale jeszcze nie ma tylu postów, żeby coś fajnego złożyć, a chcę na Facebooka też poświęcić sporą ilość odcinka, więc spokojnie ci, którzy się nie załapali, załapiecie się następnym razem, nic nie ucieknie. A dzisiaj cóż, dwie rzeczy. Chcę przede wszystkim zareklamować mój kanał gamingowy Prozu. Wbijajcie, tam jest ponad 7050 subskrypcji już, więc super. Wbiliśmy ostatnio prawie 200 subów po tym moim lekkim wspomnieniu na filmie, więc wielu z was jeszcze nie wie, że mam kanał gamingowy, ale tak jest i prowadzę teraz daily serię z gry Valheim. To jest survivalowy sandbox w klimacie wikingów, więc zapraszam was tam serdecznie. Codziennie o 16 są odcinki. Fajnie przemontowane, jak lubicie moją osobę, moje gadanie i coś ciekawego w tle, to na pewno wam się spodoba. A teraz standardowo, zostawcie łapkę w górę i skomentujcie film, cokolwiek napiszcie, żeby podnieść statystyki. Zobaczymy, czy oszukamy algorytm i pójdzie to trochę szerzej. Grafik wam coś obiecał, chyba już 3. Po prostu lecimy do odcinka. Słuchajcie, seria Prozure narysuj to też odżyje, bo będę nagrywał niedługo photoshopowanie prac widzów, więc spokojnie do tego wrócimy. Zaczynamy tym razem od fanartów, pośmiejemy się później. Nie wiem, gdzie byłem ostatnim razem, więc znowu podlecę trochę do góry i po prostu przeklikam najciekawsze i najfajniejsze fanarty. Od razu wszystkim z góry dziękuję za każdy fanart, bo wszystkie przejrzę, ale pokażę tylko te najciekawsze. No diodeła bardzo spoko. Prozure <laughs> 1000 jest napisane w ogóle, nie 100k, ale spoko. Fajnie odwzorowany pokój, który mam za sobą, ok? Całkiem ciekawy. Tu od Iku mamy Prozu Box. Zaskocz mnie, Iku. Okej, bardzo prosta animacja, ale bardzo dziękuję. Uuu, Reoff. Nawet nie będę się trudził, żeby przeczytać ten nick inaczej. Bardzo ciekawe, ależ mam mocno czerwony nosek. Klimatycznie, bardzo mi się podoba, tym bardziej, że moje włosy bez oczywiście polakierowania wyglądają dokładnie tak, jak tutaj narysowałaś, nie? Ale rozważam, czy na 150k nie ściąć, nie ogolić brody. Już się i tak mocno podgoliłem i tę brodę cały czas sobie stopniowo skracam. Mysza mnie namawia, żebym zgolił, ale to wszystkie fanarty będą musiały zostać zmienione, więc może na 150k zobaczymy. Może coś dziwnego zrobię z włosami i wszystko wyjdzie w praniu. Lecimy dalej. Okej, Bardzionio, nie mam pojęcia, co ci w głowie siedzi, ale jest to specyficzne, to jest dobre słowo, <laughs> specyficzne. Prozu na przeglądzie powiedział, że wystarczy dodać brodę i włosy do wszystkiego i wyjdzie Prozu, także ten brząk. <laughs> Ale coś w tym jest, co nie? <laughs> No jest to straszne, no ale co ja mam zrobić? No patrzcie na to. Powiedzcie mi, że nie widzicie tego. Wait, jeszcze troszkę, chwila, okej. I pana to.
<laughs> Among Us. Proszę bardzo. Mózg jednak pracuje, kurczę. Grafik po prostu <laughs> cały czas na biegu. <laughs> No nie powiecie mi, że nie wygląda jak Among Us. Od Crow mamy tutaj pixelarcik piękny. To jest chyba pędzel. Mam taką nadzieję, że to jest pędzel z czerwoną farbą. Tego się trzymajmy. Bardzo spoko. Fajny look. Od Rax PSD mamy Alanozurę. <laughs> Piękny jest, wybitny. Co tu jeszcze? I Kasin, Lil Kasin albo Ili Kasin, jeszcze nie wiem. Wiem, że to nie jest idealne, ale chyba fajne. Bardzo spoko. U Ania, pierwszy fanart dla Proza. Bardzo wygląda jak pierwsze rzeczy od Winnanis. Bardzo spoko, rozwijaj sobie, zobaczymy, co będziesz robiła za jakiś czas. Magmak, uważajcie, to bardzo poważna animacja obrazująca powstawanie Draw My Life i interpretacji przez społeczność Prozuraki. Okej, teraz <laughs> musimy to zatrzymać. Cóż tam było? Nieśmieszne memy o Draw My Life, okej, mogło być gorzej. Nie, Draw My Life się robi, ale no mówię, teraz trochę sobie pogrywam w Valheim i powolutku sobie pnę, bo ja wam już ostatnio mówiłem na Graphic Movie, swoją drogą. Właśnie, jak nie wiecie, co skomentować, zostawiajcie pytania do kolejnych odcinków Graphic Movie, wtedy na nie odpowiem w kolejnym Q&A, takim lekutkim. Ja wam mówiłem, że potrzebuję odpoczynku i to jest chyba właśnie to, co teraz robię. Ta gra mi daje naprawdę sporo odpoczynku. Chociaż szczerze, mam chyba z 10 odcinków już nagranych, a mam w grze może z 11-12 godzin. W przeciągu tygodnia nabiłem 12 godzin, więc to nie jest tak, że gram po 10 godzin, czy mam nawet po 5 godzin dziennie. Gram po godzinkę, dwie dziennie, ale i tak się gra przyjemnie, potrzebowałem tego, okej? Dobra, lecimy dalej. A to transformacja Prozura. Ten wampirzy mi się <laughs> podobał najbardziej. Wyglądam jak Inki, umówmy się. Inki na CEO. To nawet nie jest on. Wygląda też trochę jak czarownica, Maleficent. Piękna sprawa. Proste, a fajny trampek, bardzo dziękuję. Cigio smok ognisty Wantego narysował, ewidentnie. Koronka to jest Wantego znak rozpoznawczy plus ban, elegancko. Tutaj mamy od ślimaka pracę, bardzo spoko. Ej, szczerze mógłbym sobie to zapisać i wykorzystać w jakiejś miniaturki. Chyba będzie do Skribbl.io, jak już sobie nagramy z widzami. Czuję, że to jest dobry motyw. Właśnie, ja na kanale gamingowym mam trochę odcinków ze Skribbl.io z widzami. Dajcie mi znać, czy byście chcieli. Plus mam gierkę, którą będę testował. Jak ona się nazywa dokładnie? Kurczę. Ale jest o tym, że mamy klamkę z farbą. Strzelamy nią w płótna, okej? Malując w ten sposób obrazy, taki FPS artystyczny. Chyba to nagram na kanał, zobaczymy, czy wam się spodoba. Jak tak, to może będziemy mieli drugiego paspartu takiego większego na kanał. Ja jestem za, serio. Lubię grać w gry, lubię coś kreatywnego tworzyć, więc to się pięknie dopełni. <laughs> Prozu jako wyspa, no dobra. Pociągnęliście ten żart za daleko. <laughs> Kamień Zurę od Gardoka, okej, widzę, że lecimy grubiej, jeszcze bardziej głęboko, bardziej wewnętrznie. Odcinek Ramena cała ekipa, bardzo dziękujemy. <laughs> Rose. Po prostu Rose jest tak prościutka do narysowania. Czemu nawet się nie wysilicie, żeby narysować jakąś fajną dziewczynę z elementami róży? Ja dlaczego po prostu różyczkę? Halo. <laughs> Zamulony po nocce prozurę.
No, zimny ramen też ma coś ciekawego do zaprezentowania. Jestem ciekaw, gdzie to dalej pójdzie. O, od Sky'a mamy bardzo ciekawy fanarcik. To jest ładne. Ciekawa kreska. I taki jest pulchny jak ja, więc wszystko się zgadza, wszystko jest na miejscu. Kurde, Laura! Za niedługo na serwerze będzie aż 15k prozuraków. Z tej okazji ja, Laura, czekajcie, oznaczę sobie jako przeczytane. Z tej okazji ja, Laura, zostałam organizatorką dużego kolaba. O kurde. Jeśli miałem tu nie wysyłać, to przepraszam. No już trudno, już teraz to widzimy wszyscy, więc lecimy. Okej, Iku i Gara narysowały mnie. Rose i Sky narysowali Wantę, Andzia i Peterix Blue Sky'a. Macie całą listę ludzi, którzy brali w tym udział. Zobaczcie. Ohohoho. Come on, ja to daję na duży ekran. No i dzień dobry, słuchajcie, lećmy po kolei. Mogę to przesuwać w ten sposób? Dokładnie tak. Kubek I Love Coffee, kamera. Tu jest cała ekipka, która prawdopodobnie brała w tym udział. Jest Blusiu, Rudy. Cała ekipka dobrze nam znana. Ja pierniczę, to jest skład. Inki po prostu... <laughs> Ta postać tak pasuje do Inkiego, że to jest jak stworzona dla niego po prostu, nie? Ale zajebisty projekt. Ej, to tylko pokazuje siłę serwera, siłę zjednoczenia i siłę tego, co wy potraficie razem zrobić, co nie? Jak chcecie. Ja to tutaj chwilkę zostawię, po prostu poklaszczę, a wy widzowie myślę, że docenicie w komentarzach. Nie no, kosmos, to naprawdę zasługuje na oklaski. Dobra, nie chcę, żeby tutaj mikrofon przebiło, ale naprawdę świetna robota. Bardzo dziękuję i doceniam, bo tu kosmos pracy poszedł w to. <laughs> Nie widziałem tej myszki wcześniej na filarze, o kurczę. Kosmiczna ilość pracy, ale naprawdę przewspaniale to wygląda. <clears throat> A Inki jest dziwnie <laughs> blisko tutaj w tej sferze rysunku. Bardzo dziękujemy, lecimy dalej. Fenomenalna praca. Super sprawa. <laughs> Jak już myślałem, że nic z tego nie przebije, to Bartasek wyskoczył ze swoją pracą. Ale że my mamy miniaturkę chyba. <laughs> Blue Sky. Ten wyraz na mojej gębie. <laughs> Nie, to jest cudne, to też zapisuję, to chyba będzie na miniaturce. Na pewno musi być, no kurczę, come on. Muszę jeszcze rozważyć, czy ten, czy tamten, ale który z tych będzie musiał być na miniaturce. Zobaczcie, ile tych fanartów jeszcze jest. Fremek, bardzo ładny mech. Od Naruto Uzumaki mamy Prozukage. Tu mamy prostą animację od Ari Tonis. Od Byka mamy całą ekipkę. To jest naprawdę, mógłbym tyle tutaj robić. Coś RPG Makera i Pixel Artu, proszę bardzo. Prozura jako jaskiniowiec. Coś takie randomy są. Candy Yarn, bardzo ładne. Od JJ'ego mamy stopozurę. O mój Boże, to jak ten koleś. To chyba nawiązanie tego gościa, który mówi wake up, wake up. <laughs> Tak wygląda przynajmniej. To mnie ciekawi jeszcze. Sprite chodzenia prozurę do fangame'u Artist Tale. Jeszcze muszę zrobić 5 klatek animacji, jeszcze dużo postaci. Inki Rose Vante, 4 sprite'y do przeciwników, dużo rzeczy, drzewa itd. To jakoś miesiąc pracy chyba. Kurde, no jestem ciekaw, jeżeli wiem, że Myku robi projekt z dużą ilością serwerowych prozuraków, takich właśnie programistów, grafików, ilustratorów, animatorów. Jeżeli wy to wykończycie, na pewno pokażę to na kanale, zrobię z tego serię, nie wiem, na pewno to pokażę na głównym kanale, bo to naprawdę zasługuje na to, żeby to pokazać. Ja czekam z niecierpliwością po prostu na to, więc powodzenia wam życzę, lecimy dalej. Tu już są wszystkie sprite'y, więc naprawdę pracują nad tym, no jestem ciekaw. Od Vivi mamy walentynkowego prozu, bardzo ładne. Podobają mi się te serduszka na sznurkach, bardzo spoko. Od owcy mamy genialny styl, ojeju, jaki przyjemny. Jaki przyjemniaczek, masakra. Od żela mamy całą śmietankę, całą ekipkę.
<laughs> Ten bulba rozwala. Ej, ale Rose jest bardzo podobna, bez kitu. Dobra, tym kończymy, bo możemy naprawdę na fanartach poświęcić cały odcinek. Lecimy na memuchy. Tych, których nie zobaczyłem, spokojnie nadgonimy w przyszłym odcinku. Bardzo wszystkim dziękuję, naprawdę świetna robota. Ja doceniam, ekipa cała również. Miałem się was pytać, chcecie, żeby to moderacja nagrała cały przegląd Discorda w przyszłym tygodniu? Ja zrobię panel z Facebooka, a moderatorom oddałbym zrobienie przeglądu Discorda właśnie z Discorda. Dajcie mi znać, czy chcecie, pogadam z nimi, może coś się uda dogadać. Krótko Ferity na koniec, bo naprawdę przykuło moją uwagę, jeszcze zjechałem na dół. Piękna robota, dziękuję bardzo. Okej, jeszcze od Sosny mamy jeden. Wow, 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 to też jest bardzo ciekawa stylowa. Ależ przygaszony, taki zombifikowany delikatnie, podoba mi się. I od Oskisia mamy superbohatera Prozu. Poprawna anatomia, trochę szeroko ma mięśnie brzucha, umówmy się, ale ogólnie poprawnie. Pewnie jest to rotoskopowane z jakiegoś Supermana, ale bardzo spoko. Lecimy na memy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na memach. Widzę już zwante memuchy. Gdzieś tutaj chyba skończyłem, ale polecę troszkę do góry, w razie czego dla pewności, żeby nic nie przegapić. Będę do was wracał z najciekawszymi, najśmieszniejszymi. Prozure Draw My Life Free Crack. <laughs> No będzie, kurczę, come on. Muszę trochę to zmemować. Ale wiecie, że to może być taki spisek, że ja to mam już gotowe i po prostu trzymam was w tej niepewności, żebyście nakręcali ruch na serwerze i... Nie, szczerze to po prostu się robi. Nie, nie mam gotowego jeszcze. Chciałbym mieć już gotowe, serio. Bo to fajny projekt. Życiowy trochę, nie? Życiowy. <laughs> Ty, nic dodać, nic ująć. Piękna sprawa. <laughs> Po prostu. Blues dodał, piękna sprawa. <laughs> Prozur, prozuraki, oglądanie animacji, ale wy lubicie tę serię, a mi się ją przyjemnie nagrywa. Wiecie co? Wiecie, kiedy jest przesyt? Ja mam tak, że nagrywam, potem jest 2 tygodnie ciszy z serią i potem na przykład latują 2 albo 3 odcinki, bo to mi się szybko nagrywa, przyjemnie lubię to robić. Jak mam dużo pracy poza YouTube'owej, to po prostu to wtedy nagrywam i dodaję. Dlatego tyle odcinków ostatnio było, ale były chyba tylko 2, więc spokojnie, nie powinno być szału. Lecimy dalej. Od Makcena mamy. <laughs> Prozu, jeden like, nie robię Draw My Life. <laughs> Dał sobie lajka, Prozu, Prozu, no i zajebiście. <laughs> I to jest memik z poczuciem humoru. <laughs> Szanuję. O Boże, żeby to było takie proste. Nie no, obiecałem wam, to się toczy, to się toczy, to jest żmudny proces. Ciekawe, co będzie pierwsze. Beczka wróci do robienia animacji, czy ja zrobię Draw My Life'a, co nie? Mamy, kurczę, wspólny challenge, mam wrażenie. <laughs> Wante, dobry kierowca, jesteś otalanka. Screenshota poznaję elegancko, bo Wante miał przyjemność u mnie być jakiś czas temu, <laughs> więc... Piękna sprawa. Koalci mam pierwszego mema. Prozurę o 2:00 w nocy, chcąc skończyć Draw My Life, żeby uszczęśliwić widzów. Bardzo dziękuję, okej? Wyglądało to tak długo, teraz sobie troszkę wyluzowałem, bo mam w końcu delikatny zjazd i chęć na odpoczynek, ale przez długi okres tak to wygląda, naprawdę. Wierzcie, że siedzę nad tym, to nie jest tak, że pierdzielę głupoty, to się robi. Dziękuję, doceniam, moje serduszko się raduje i tak będą memy, że nie robię Draw My Life i że beka, także czekam na nie poniżej, bo tu jeszcze pewnie coś będzie o tym. Nie musiałem szukać daleko, krzaku. <laughs> Siostrzenica Prozura lub ktoś inny w tym stylu. Ja będę pisał tak, płaczę.
Prozure, czemu płaczesz? Siostrzenica Prozura, bo niemożliwe jest, żebym spotkała jednorożca. Prozure, wszystko jest możliwe. To w takim razie wstaw jutro o tej samej porze Draw My Life. Lećmy dalej. <laughs> Od Garmora nikt. Starszy brat instalujący mi Minecrafta. <laughs> Jak wyglądają twoje rysunki według mamy, jak wyglądają twoje rysunki w oczach innych. To jest prawdziwe. Teraz tylko wezwać tego Terminatora z krytyki, o którym wspominaliśmy ostatnio. Makcen. Docenienie ciężkiej pracy prozu? Nie. Memy o braku Draw My Life serii z rysowania, komentarzy czy przeglądu Discorda. Oj tak, tak, byczku, tak, tak. Wszystkim nie dogodzić, ale ja was kocham. To jest nawet zabawne. Wiecie, do czego mogliby się tę twarz przyrównać? Taką do Hannibala Lectera. On miał taką scenę, gdzie improwizował właśnie taki hissing, taki z poza krat, tak zębami jakby wciągał powietrze i zębami stukał się. To było improwizowane i ta scena jest kultowa, więc punkt to wygląda jak Hannibal Lecter. <laughs> Dzieło sztuki, które chcesz polizać. Dodał tylko napis no effort, ale <laughs> to jest śmieszne. O kurde, Asar zrobiła mema? Nikt, zupełnie nikt. Typowy polski traper szukający rymów do piosenki. Jestem Prozu, mówi Prozulisa, dzieło sztuki, które...
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
Lecimy dalej. Nigdy, dosłownie nikt, część serwera od jakiegoś czasu. Dokładnie tak. Valheim przejęło, kurczę, <laughs> ostatnio życie wielu osób, ale naprawdę ta gra wymiata, no tak mi się w to dobrze gra. O Jezus, to jest Terraria 3D, Minecraft i The Forest połączony w jedną grę. Po prostu skompletowaną jeszcze w świecie wikingów, z Odynem, z bossami. No kurde, zajebiście się w to gra. Jeszcze mam solo serię, w której mogę się wyżyć, pogadać sobie z wami i tak dalej. I mamy tam małe grono, no bo na kanale gamingowym, umówmy się, tam nie ma dużo widzów, nie ma dużo wyświetleń. Chyba że to zmienicie i wbijecie, nie? No to jest to. Cudnie jest. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Widzę, że sporo reakcji. Pewnie będzie memik o Draw My Life. Gdzie leży Francja? Tutaj. Gdzie leży Brazylia? Tutaj. A gdzie Draw My Life Prozura? <laughs> Widzisz tą gwiazdę? To jeszcze w dalej. <laughs> No co, no śmieszne. <laughs> Kradnę pączki z plecaka brata. Tutaj powinno być Wante szukający Draw My Life. <laughs> Kiedy tempo robienia Draw My Life u Prozu tak zapiernicza, że musiałeś się czegoś złapać. To jest taki wydłużający, tak się wydłużył ten projekt. Mógłbym to zrobić na takiego suchara z takimi prostymi, durnymi rysuneczkami i wrzucić wam to, nie wiem, za 4 dni. Ale nie chcę tak. Zobaczymy. No chyba że coś we mnie pęknie, zrobię to po prostu z dupy. Tak jak narysuję, tak będzie. Śmiesznie. W tydzień to zrobię i wam to wstawię na kanał, okej? Bo i tak chyba liczy się historia. Nie wiem, czy nawet nie bylibyście bardziej zadowoleni z czegoś takiego, szczerze. Muszę to przemyśleć. Od Blue Sky'a 1000 memów o tym samym nie jest śmieszne and that's a fact. I myślę, że tym kończymy. Gwóźdź do trumny. Memy z Draw My Life'em były śmieszne przez jakieś 10 minut. Lecimy do końca odcinka. Czyli po prostu kończymy. Słuchajcie, dzięki za oglądanie, byłem Prozure, wy byliście wy. Mam nadzieję, że Prozuraki, czyli subskrybenci tego kanału. Ja lecę nagrywać kolejne materiały dla was w tym tygodniu, żeby było coś ciekawego.
Na kanale właśnie mam fajny odcinek z pomocami dla rysowników nagrany na lapku z Asusa, kilka jeszcze innych ciekawych rzeczy, między innymi tę apkę z rysowaniem, właśnie tę grę, więc tyle ode mnie, ja byłem prozure, wy byliście wy, sprawdzajcie kanał gamingowy, Instagram, Discord, Facebook i co tam jeszcze tylko chcecie, koszulki i ciuchy na prozuwear.tetris.com. Nagrody dla zwycięzców tamtego konkursu już wysłałem, więc spokojnie dojadą niedługo. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Każdy wtorek, czwartek i sobota na tym kanale 16:30. Cześć!